I trzydzieści cztery Aleksander Kowalski. Gotowe obie drużyny do tego, aby rozpocząć to spotkanie. Sędzia Dawid Matyszczak dał z Polonii Środa Wielkopolska z Unią Swarzędz nasz, nas czeka. Teraz z rzutu wolnego gospodarza, ale przerzucona ta centra. Pogoń versus Elana. Jest teraz strzał z dystansu. Sędziowie z innych okręgowych związków piłki nożnej niż tylko te zaangażowane właśnie w zmagania trzeciej ligi grupy drugiej również przyjeżdżają, by sędziowie corneru zagrać. I popatrzmy, prawą nogą na dalszy słupek, jest strzał zblokowany, jeszcze tutaj szukają swojej szansy klubu z powiatu ostrowskiego na to, aby zaskoczyć być może w ten sposób Aleksa Pelczarskiego. Był strzał rywali. Jeszcze głową zgrywa Szczepaniak. Jest też strzał celny w końcu, ale dobrze Aleks Pelczarski instynktownie odbija piłkę. Z Mateusza Ludwikowskiego, jak i Aleksa Pelczarskiego. No to właśnie brzmi gwizdek. Rozpoczynają torunianie zawodów, a my już skupiamy się na rzucie wolnym, który będzie wykonywany za chwilę przez Kamila Woronieckiego. Czteroosobowy mur graczy Pogoni Nowe Skalmierzyce. Nad murem zagranie. No, kampanię dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Teraz wrzutka na pole karne. Zabrakło dobrego przyjęcia. Jeszcze jest jednak Jarzec. Strzał poprzeczka. Nie sięgnął Gabrych. Walczy Andrzejewski, ale to Kamiński wychodzi zwycięsko z tego pojedynku. Jest szansa dla Pogoni. Wyjście Pelczarskiego. Ambroziak. Lis. Lis, podcięta piłka, zagranie w pole karne i ruszają w odpowiedzi torunianie. Rozpędza się lewą stroną zespół Elany. Jest w polu karnym Jarzec, jest Gabrych, no ale kończy się to wszystko tym, że Wąbrzeźno z Pomorzaninem Serock to o szesnastej, no i też o szesnastej mecz Polonii Bydgoszcz ze Startem Pruszcz, a tymczasem drużyna z Nowych Skalmierzyc ma bowiem trzeci dziś rzut rożny, sześćdziesiąta ósma minuta. Na razie zero do zera. Czy to się zmieni po tym stałym fragmencie? Tam przedłużył to dopiecznych.
Że oni będą w stanie w tym meczu jeszcze namieszać, ale na razie to Pogoń ma szansę. Uderzenie zablokowane, jeszcze jedno i znów wyblok ze swym miejscu, jest go pełno i teraz też był w dobrym miejscu w odpowiednim czasie. Szansa dla Elany, piłka w polu karnym Pogoni! Uderzenie w kierunku dalszego słupka w wykonaniu Mariusza Gabrycha. Trafił przy Bema w pierwszym meczu między tymi drużynami, trafia też teraz w Nowych Skalmierzycach.
siedemdziesiąta ósma minuta spotkania.
Elana w siedemdziesiątej ósmej minucie obejmuje prowadzenie.
Mamy bramkę dla drużyny gości. Aż
Właśnie kolejnych goli na poziomie trzecioligowym nie trzeba dla Mariusza Gabrycha specjalnie i rzeczywiście się sprawdziło. Tymczasem kolejny atak drużyny z Torunia. Sołochub. Jedna asysta na razie na jego koncie. Pogoń, wbita piłka w światło bramki z rogu, jeszcze strzał Pawlika zablokowany, jeszcze jedno zagranie na piąty metr, gdzie jest futbolówka, odbija się od obrońcy stojąc wynikiem miejscowi. Kolejna ich akcja, znów strzelenie z lewego skrzydła, ale znów piłka wybita, choć w taki sposób, że mógł porażki. Już pięć takowych, przypomnę, w dziesięciu meczach mają na swoim koncie gracze Błażeja Marciniaka. Teraz niedokładne dośrodkowanie na wysokiego Lisa, który już nie na swojej nominalnej pozycji, nie w obronie harujący, tylko poszedł szukać górnych piłek. No i koniec tego meczu.
I mamy koniec spotkania.
Ostatni gwizdek sędziego Dawida Matyszczaka z Kluczborka.
Elana wygrała jeden do zera i wraca do Torunia z kompletem punktów. Dziękujemy kibicom za przybycie oraz zapraszamy na kolejne mecze.
Elana Toruń po bramce w siedemdziesiątej ósmej minucie Mariusza Gabrycha pokonuje Pogoń Nowe Skalmierzyce i zapisuje na swoje konto trzy punkty.